Dzwon jest odlany, za rok będzie czterysta lat, tysiąc sześćset siedemnasty rok, ufundowany przez miejscowych parafian, odlany w Ołomuńcu przez Adama Strauba. Przez długie, długie lata służył naszej parafii. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim na wiosnę w ramach powszechnej akcji prowadzonej przez hitlerowców został zarekwirowany z przeznaczeniem na cele wojenne. Podobnie jak młodszy dzwon z tysiąc sześćset osiemnastego roku Jerzy. One znalazły się, tak jak wszystkie te dzwony, w Hamburgu. Jerzy gdzieś po drodze został już przetopiony, natomiast Maria, jako że była zakwalifikowana do tej najwyższej grupy, ocalała. Dlaczego ocalała? A może nie sam wiek jeszcze jest tak istotny, jak również ornamentyka na tym dzwonie. Rzadko spotykany motyw Matki Boskiej Karmiącej, który jest na takim medalionie, no i bardzo ładnie udekorowany cały dzwon, zarówno, zarówno przy koronie, jak i na dole. Po dziesięciu latach rząd Republiki Federalnej Niemiec w ramach rekompensat wojennych przekazywał te dzwony swoim parafiom, ponieważ w Niemczech też były rekwirowane dzwony, nie tylko u nas, na całym terenie zajętym przez Niemców. I nasz dzwon trafił w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim do parafii w Elze, to jest biskupstwo Hildesheim w Dolnej Saksonii. No i tam przez te kilkadziesiąt lat służył tym parafianom. Dlaczego trudno było go odzyskać? Ponieważ Niemcy, właściwie episkop, episkopat niemiecki dogadał się z aliantami, a konkretnie z Brytyjczykami, że wszelkie dobra, które przejęli z terenów włączonych do Rzeszy, nie podlegają zwrotowi. A jak wiadomo, Śląsk został włączony do Rzeszy, nie był, tak jak większa część Polski, składem guberna-, gubernatorstwa generalnego, tylko był włączony do Rzeszy, dlatego on nie podlega zwrotowi. I nasz dzwon też nie jest oddany nam na własność. On jest dalej własnością rządu Republiki Federalnej Niemiec, a my go dostaliśmy w użyczenie. Całe te procedury trwały około czterech lat. Cztery lata temu młody historyk z naszego terenu, Romek Cop, znalazł ślad, że ten dzwon jest. Wystąpiliśmy do tamtejszej parafii z prośbą o to, żeby nam go oddali. I czekaliśmy tam, na tą zgodę też około pół roku. Dostaliśmy zgodę, że Rada Parafialna jednogłośnie jednak przychyliła się do naszej prośby, mimo że parafianami są to głównie wysiedleńcy z terenu Górnego Śląska i oni czuli taką więź emocjonalną do tego dzwonu.
Dostaliśmy zgodę i zaproszenie do parafii w Elze, żeby po prostu zawiązać jakieś więzi znajomości, przyjaźni. Chcieli wiedzieć, w jakie ręce ten dzwon pójdzie. Więc udaliśmy się na, na to zaproszenie w cztery osoby jako delegacja oficjalna, plus parę osób, które tam miało niedaleko rodziny. I spotkaliśmy się z proboszczem, z parafianami. Bardzo mile nas tam przyjęli i potwierdzili chęć oddania, ale jednocześnie powiedzieli, że nie mają pieniędzy na demontaż dzwonu, ponieważ ten dzwon znajdował się w bardzo wąskiej dzwonnicy, a były zawieszone trzy, nasz był w środku. Więc zdjęcie tego dzwonu musiało nastąpić przy mm, pewnej rozbiórce części pokrycia dachowego na tej wieży, żeby go dźwigiem wyciągnąć, zdjąć, w jego miejsce zainstalować inny. I tu się zaczęły schody finansowe. Ale pomocą przyszedł mi pan poseł Szarama, który wystąpił z interpelacją do ministra, ówczesnego ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego z zapytaniem, czy można uzyskać jakąś pomoc celem sprowadzenia tego zabytku. Pan minister odpisał, że oni zrobią wszystko, aby nam pomóc. W związku z tym zwróciłem się do ministerstwa już bezpośrednio i dyrektor jednego z wydziałów, który się zajmuje tymi sprawami, Miller, dyrektor Miller mnie poinformował, że takiej pomocy nam udzielą. Nie mogą tego udzielić bezpośrednio, więc skontaktowali mnie z Fundacją Kronenberga w Warszawie, która współpracuje ściśle z ministerstwem i z fundacji otrzymaliśmy odpowiedź, że mamy złożyć stosowny wniosek i oni go rozpatrzą i jest duża szansa, że dofinansowanie dostaniemy. Wniosek złożyliśmy, fundacja zaakceptowała, przelali nam dwadzieścia tysięcy, bo mniej więcej tak wycenili Niemcy, że może to kosztować w granicach pięć tysięcy euro. To było parę lat temu, więc to euro było troszkę niższe. I teraz, żeby sfinalizować to, trzeba było jeszcze dwie bariery biurokratyczne w Niemczech pokonać. Musiała być zgoda, oprócz parafii, zgoda biskupa Hildesheim i zgoda Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Rzeszy, które jest nominalnym właścicielem. I to trwało długo, ponad trzy lata, ale na początku tego roku otrzymałem odpowiedź od biskupa Hildesheim, że wszystko jest sfinalizowane i mamy czekać tylko na te elementy już praktyczne, czyli na zdjęcie dzwonu i transport.
W międzyczasie wzrosły koszty. Z tych pięciu tysięcy euro zrobiło się osiem tysięcy euro, co dla nas, dla stowarzyszenia było niemożliwe do realizacji, ponieważ my mamy symboliczne składki i tu z pomocą przyszła nam parafia, a myśmy się w międzyczasie przekształcili z takiego komitetu odzyskania dzwonów w stowarzyszenie zarejestrowane, żeby móc w obrocie cywilnoprawnym, szczególnie międzynarodowym, brać udział. I na początku tego roku przyszło to potwierdzenie. Ja miałem już w międzyczasie dwa wystąpienia do Fundacji Kronenberga o przedłużenie terminu. Zgodzili mi się i pod koniec maja zacząłem już tak troszkę naciskać, żeby przyspieszyli te sprawy, bo ponieważ po ostatnim czerwca być może my nie będziemy w stanie tych pieniędzy już przelać, bo będziemy musieli je zwrócić do fundacji. I sprawa nabrała już wtedy przyspieszenia. No i praktycznie tydzień temu dzwon znalazł się u nas w parafii. Kolejnymi etapami, które są przed nami, to jest renowacja tego dzwonu, ponieważ stan jest taki, że on może dzwonić, może funkcjonować, ale my go chcemy wyeksponować, więc trzeba go od-, odnowić. Musimy wybudować wieżę, taką sześciometrową, żeby go było widać. Chcemy go zlokalizować przed kościołem, ponieważ na wieży wiszą trzy dzwony, które już od pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat są zgrane i po prostu są wykorzystywane. A chcemy go oprócz tej funkcji takiej historycznej również, żeby ona miała funkcję praktyczną, ten dzwon, i być może będzie on służył, tak sobie życzy prawdopodobnie Rada Parafialna, żeby żegnać naszych zmarłych mieszkańców, że byłby używany w przypadku pogrzebów mieszkańców. Mnie osobiście ten dzwon leżał na sercu, ponieważ mój dziadek był przez pięćdziesiąt lat kościelnym, a do jego obowiązków należało między innymi uruchamianie dzwonu i mój dziadek, później jak już był chory, jego synowie i, i zięciowie ten dzwon jeszcze wiszący w starym kościele uruchamiali. Więc ten wątek taki emocjonalny też był jednym z takich leitmotivów, który mnie napędzał, żeby to zrobić.